Halo, halo, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym unboxingu One Up Boxa. One Up Boxa, który jest z miesiąca października, chyba tak. Niestety moja przesyłka się troszeczkę e, naruszyła i chyba na poczcie ją tak tutaj lekko e, taką taśmą klejącą poprzyklejali, bo mam nadzieję, że tam nic nie wypadło, bo tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie pudełko, e, które no jak się zgniecie, no to tam już wszystko o, widać, bo to jest tylko jedno i wyłącznie jedno wieko. Więc mam nadzieję, że wszystko jest, ale w środku mamy kartkę z napis, znaczy z wypisem wszystkich rzeczy, które w środku mają być. Więc One Up Box październikowy z lekkim opóźnieniem, ale niedawno go odebrałem. Tak naprawdę w sumie niecały tydzień temu nawet na poczcie był, dostałem awizo. Więc dobra, słuchajcie, mimo tego, że paczka tutaj jest troszeczkę uszkodzona, no mamy więcej przynajmniej miejsc, które trzeba naciąć. Ok. I jeszcze tutaj zobaczymy sobie, co jest w środku. Zobaczymy sobie, co jest w środku. Moje nożyczki, kurde, sobie odłóżmy. I lecimy z zawartością, jeżeli wszystko dobrze poodcinałem. Tum, tum, tum. Co my tutaj mamy? Nie wiem, jaki to jest, nie wiem, jaki to będzie mm, temat akurat tego One Up Boxa, ale sobie zaraz zobaczymy. Prawdopodobnie nie powinno nic wypaść, bo widzę, że tutaj jest wszystko tak upchane. Tu jest jakaś figurka, tu jest jakaś koszulka i tutaj również coś, tutaj są jakieś takie mniejsze rzeczy, więc mogło coś, chociaż z tej strony, więc mogło coś wypaść, ale mam nadzieję, że nie. Więc słuchajcie, lecimy. Lecimy, żeby nie było. <clears throat> Co to jest? Dorbz, Nightmare Before Christmas, Vinyl Collectible. A widzicie, i to jest jakoś tak ściśnięte. Zobaczcie, tutaj jest uszkodzone to pudełko, ale mam nadzieję, że w środku nic nie zostało e, zniszczone. The Tim Burton's The Nightmare Before Christmas. E, powiem wam, to jest Disneya, Tim Burton. Hmm. Coś mi się kojarzy, że to jest jakiś film, czy to jest jakieś, nie wiem, coś w stylu bajki. Obiło mi się o uszy, ale nie jestem pewien, co to tak naprawdę jest, więc będę musiał sobie to sprawdzić w internecie. Prawdopodobnie wy już i tak mi napiszecie w komentarzach, że co to, jak mogłeś nie oglądać, jak możesz nie wiedzieć. Dobra, ogarnijmy sobie to. Cyk. I to jest jakaś... Uuu, ej, fajna ta figureczka, bo jest taka masywna. Taka masywna ta figurka jest. To jest jeden tak jakby odlew, ale mamy osobno głowę, która się tutaj rusza. Cyk, cyk, cyk. I mamy osobno tą piżamę z takim jakimś dziwnym... No ja nie wiem, co to jest, muszka? Coś takiego. To tak wygląda, proszę bardzo. Dosyć duże mam oświetlenie tutaj, więc może się od tego od tej białości ładnie odbijać. Ale właśnie tak wygląda nasz pan. Nie mam zielonego pojęcia, kim on jest, co on reprezentuje, ale będę musiał to sprawdzić. Dobra. E, prawdopodobnie będzie jeszcze nawet na tej kartce z, z wypisem wszystkiego, co my tutaj mamy. Co jest następne? Słuchajcie, o, jest przypinka. E, One Up Box October Horror. Aha, czyli to jest horrorowy.
E, ten One Up Box, proszę bardzo. One Up Box Horror, mam nadzieję, że tutaj się w miarę e, będzie to wszystko widać. No, chyba widać. Odbija się trochę światła, ale myślę, że widać. Kurde, tutaj to oświetlenie takie sztuczne muszę sobie robić, bo już niestety mamy taką porę roku, że to słońce jest albo za chmurami, albo bardzo szybko zachodzi, więc trzeba wcześniej wstawać. Dobra, co mamy dalej, słuchajcie? W październikowym One Up Boxie mamy również One Up Box Exclusive. A czemu to jest niby exclusive? Co w tym takiego ekskluzywnego? To jest jakaś... Mhm. To mi niepotrzebne. To jest jakaś bransoletka. Zobaczmy, co tutaj jest napisane. Dead, The Walking Dead. The... Chyba to jest w takim razie cała bransoletka stylizowana na jakieś takie arty, grafiki z The Walking Dead. Nie mam zielonego pojęcia, czy to zobaczycie. Prawdopodobnie będzie to ciężko zobaczyć. W każdym razie jest to jakaś taka bransoletka w stylu tych takich rozciągliwych, na jakiejś takiej gumce. I to są takie kwadraciki, czy tam prostokąciki e, drewniane, z właśnie jakimiś takimi grafikami zalanymi czymś, jakimś takim plastikiem. Mm. Dosyć popularne, wie to, wiecie, gdzieś tam nad morzem czy coś sobie kupujemy prawdopodobnie takie jakieś e, bransoletki. Średnio mi to potrzebne. Lecimy dalej. O, i tu już mamy trochę bardziej potrzebną rzecz. Znaczy, ja, dla mnie nie, bo ja nie piję alkoholu, ale proszę bardzo. Jest trochę bardziej potrzebna rzecz, mianowicie taki duszek. Jeżeli dobrze kojarzę, to jest to duszek z Pacmana. Jest to duszek z Pacmana w postaci otwieracza i jest to bryloczek. Czyli Pacmanowy otwieracz bryloczek. Dobrze mówię? Tak, to jest, to jest Pacmanowy duszek. Okej. I mamy kolejne rzeczy. A kolejną rzeczą jest... Ej, w sumie mało coś tego, albo mi wypadło coś, kurde. Zaraz zobaczę. Mamy koszuleczkę. Koszuleczkę, która jest jak zwykle pognieciona, bo jest bardzo mocno zwinięta do tej, do tego pudełka. Zobaczcie sobie najpierw wy, zaraz ja sobie zobaczę. Widzicie już? Bo ja nie. Wait. Jest Pac-Man, jest chyba Daryl, tak, bo są te skrzydła ma na, na plecach. Jest duszek, yy, duszek, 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 coś związane chyba z Mario ten duszek jest, czy z Zeldy, nie pamiętam, nie, nie jestem pewien, bo ja tak bardzo nie kojarzę tego. No i jest jakiś ten chyba pan właśnie, ten kościejowy taki z tą główką. Więc tutaj mamy ewidentnie e, temat faktycznie horrorów. Temat horrorów, więc sobie to odłóżmy. A, no jeszcze jedna rzecz jest, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, mianowicie jest to, hmm, nie wiem, czy to jest naklejka, czy to jest prasowanka. Coś w ten deseń. Naklejka albo prasowanka. Zobaczę.
Nie, jest to naklejka. Jest to zwykła naklejka w postaci takiego duszka, więc jeżeli by ktoś chciał e, horrorowo, halloweenowo przestraszyć, chociaż już mamy po Halloween, ale zawsze można oczywiście takiego duszka gdzieś przykleić komuś na drzwiach, czy coś w ten deseń. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mieliśmy mieć. A, i to jest, i to, a, a, i to jak się naświetli, to to faktycznie w cieniu yy, emanuje, wiecie, o co chodzi. To jest takie fluorescencyjne, chyba się to dokładnie mówi. I chyba nic się nie zgubiło, słuchajcie. Nic się nie zgubiło z tego względu, że mamy One Up Box Horror. Proszę bardzo, taka grafika w tym, um, w tym miesiącu jest One Up Box Horror. Mam nadzieję, że wszystko widać. I z drugiej strony, akurat mi się podgląd zaciął na telefonie. I z drugiej strony mamy faktycznie wszystko wypisane, to co mam, więc nic się nie zgubiło na szczęście. Co mamy tutaj? Nightmare Before Christmas. To jest to. Mogłem wybra- mogłem trafić jednego z dwóch. Jeszcze była jedna jakaś taka pani, jakiś taki duszek. Glow in the Dark Sticker, czyli to. Ghost Bottle Opener, czyli to. I Zombie Tile Bracelet. Anti-Zombie Material. sto procent. Ok. I Get Caught Exclusive T-shirt. Super. Czyli nic się nie zgubiło. Na szczęście. Na szczęście, słuchajcie. To by było na tyle. Nie będziemy przedłużać z tego względu, że nie mam już więcej co wam do pokazania, ale mam wam do pokazania jeszcze inny unboxing, ale to będzie już w osobnym materiale i prawdopodobnie zobaczycie to jutro. Na pewno nie boksowy, ale co innego. Zaraz po to sięgam i lecimy dalej. Trzymajcie się, dzięki za wasz czas. Na razie, pa pa.